Uszanowanko kolarskie wariaty, Wojtek oczywiście niezmiennie z tej strony i kolejna część e, mm, budowy najlepszego roweru na świecie, czyli roweru trekkingowego, taniego roweru trekkingowego, komfortowego trekkingowego roweru i ogólnie najlepszego roweru trekkingowego na świecie. Jak widzicie, dalej jest sama rama tutaj, yy, no oprócz zacisku na sztyce. E, niestety podarzyła się, przydarzyła się pewna nieprzyjemna sytuacja, o której właśnie poświęcę ten cały filmik. Ale też poświęcę trochę filmik na temat tego, jakie mam doświadczenia z kupowaniem rzeczy do rowerów, także nie będę przedłużał, zacznijmy po prostu. Przyczyną powstania tego filmiku są oto te dwie klamkomanetki, ponieważ trochę chciałem przycebulić. Oczywiście, że chciałem przycebulić, żeby było jak najtaniej i postanowiłem troszkę zaryzykować i kupić te dwie pary klamkomanetek, bo w sumie one kosztują, uwaga, pięćdziesiąt złotych. Eee, natomiast już od razu mówię, że mi się nie udało eee, przeoszczędzić. Hmm. Znaczy i tak z-, zwrócę to, ale no nie będzie to w ten sposób. Eee, nie będzie to ten sposób, jaki powinien być. Znaczy nie chcę to zrobić na odwal się, po prostu. E, chcę, żeby to sprzedający był świadomy tego, co on sprzedaje. Ponieważ o ile klamkomanetka prawa jest, ogólnie ona wykonana jest całkiem fajnie, bo korpus jest wykonany z aluminium, klamka jest wykonana z aluminium i tylko ta pokrywa jest plastikowa, no i oczywiście dźwigienka tutaj też jest plastikowa, tutaj też jest metal, więc gene-, jeśli chodzi o budowę tego, to jest w porządku. Przełożenia też zmienia, może nie jakoś ekstra, ale zmienia w jedną, w drugą stronę, więc działa. Natomiast powodem wszystkich moich nieszczęść odnośnie tego, tego zakupu jest ta prawa klamkomanetka. To odłożę, bo otóż ta klamkomanetka nie zmienia przełożeń. Jak można takie rzeczy sprzedawać? I okej, rozumiem, że mogła się zdarzyć jakaś wada tutaj. Nie wnikam w to. Natomiast nie, nie byłbym sobą, żeby sobie nie sprawdzić, czy przypadkiem coś nie jest uwłożone. Może wiecie, wystarczy coś tam podźwignąć i jest wszystko w porządku. Więc chciałem odkręcić sobie te dwie śrubki mocujące tą plastikową osłonkę. Yy, I co się okazało, że o ile ta śrubka jest w porządku, to tutaj już nie jest w porządku, ponieważ Odkręcając tę śrubkę, mogłem po prostu sobie wyciągnąć całą tą osłonkę. I moim oczom ukazały się tutaj drobinki aluminium, co oznacza, że po prostu ta śruba, nie wiem czy ta śruba, po prostu gwint został zerwany i można sobie to w sumie w cztery litery wsadzić. E, pomijając to, jak to było zapakowane, bo było zapakowane w taki sposób, że ta klamka już się e, tutaj nie jest czarna w niektórych miejscach. Em, jest to s-, m, strata mojego czasu tak naprawdę, więc mogłem to zrobić tak, że po prostu zwrócę ten produkt i elo, pozałatwione i tyle. Natomiast, e, wiecie co, nie, ja tego tak w sumie nie zostawię. Po prostu napisałem, e, sprzedającemu, jak wygląda sytuacja z tą, tą klamkomanetką, no bo no nie oszukujmy się, je, trochę ktoś tutaj spieprzył i prawdopodobnie to jest tak, że, e, tutaj ktoś już grzebał w tym, e, ponieważ, ponieważ na przykład tutaj widać, że ta śruba i ta śruba jest obrobiona, więc jeśli chciałbym na przykład wymienić sobie linkę tutaj, no to tego już nie zrobię, a jeśli by mi się udało, no to w ciężkich bólach i w ciężkim, e, ciężkim przeklinaniu, no, jeśli chodzi o to jedną rzecz. A szkoda, bo całkiem dobrze jest to wykonane za nieduże pieniądze. Dwa razy więcej Shimano sobie życzy za własne klamkomanetki, natomiast one, gdyby nie to, że tamta klamkomanetka nie działa, to by było naprawdę świetny, świetny sprzęt. Natomiast to nie jest koniec, ponieważ gdyż zakupiłem też otóż te jakże mm, przepiękne, <laughs> nazwijmy to przepiękne, e, rączki, które są, nie wiem, jakoś źle przechowywane, bo już są jakoś poobcierane tutaj. Znaczy, tragedii nie ma, ale no nie jest dobrze. Ale największą wadą jest to, że jak sobie chwycę te klamkomanetki, to tutaj ta część gripu, ona jest y, taka, jakby to były takie malutkie gumowe kolce i trzymając tą e, rączkę, po prostu one się wrzynają. Na, na początku to nie jest źle, ale przypuszczam, że jeśli bym pojeździł na tym rowerze tak z godzinę co najmniej, to na pewno nie chciałoby mi się e, jechać z powrotem, trzymać tej kierownicy, bo to jest nieprzyjemne wręcz e, trzymanie tych chwytów. Już pomijając to, że ta guma no, jest twarda, nie, nie jest taka przyjemna w dotyku. Oczywiście Nie zapłaciłem za nie dużo, bo one kosztowały, uwaga, całe jedenaście złotych, ale prawdopodobnie cena była obniżona z tego względu, że po prostu nikt nie chciał ich kupić, e, bo to był chyba jeden egzemplarz albo jeden z niewielu, które zostały, e, więc pewnie klient chciał się tego po prostu pozbyć, ale one są słabe. Ale to nie koniec, bo jeszcze oczywiście musiałem zakupić suport do tego roweru e, i oczywiście chciałem zakupić Neco. E, długość sto trzynaście milimetrów, tak mniej więcej wydaje mi się, że będzie odpowiednia. Szerokość mufy sześćdziesiąt osiem milimetrów, B S A, więc problemu nie ma, żeby to kupić. Ale to się okazuje, że zaś ktoś, nie wiem, czy to z, ktoś to przeoczył, czy ktoś z premedytacją to zrobił. Natomiast ten suport, jak go wyciągnąłem, zawsze jak kupuję suporty, to co pierwsze sprawdzam, sprawdzam jak się kręcą łożyska. I tu niespodzianka, bo one się kręcą źle. Tak haczą, jakby one były już zużyte. E, nie widać po tym, żeby ktoś je wkręcał, więc raczej one są takie od nowości. E, oczywiście może być tak, że komuś się, się w fabryce powinęła ręka, ktoś za mocno to wprasował i tak dalej. Natomiast no wiecie co, no prawdopodobnie to jest tak, patrząc jak wygląda ten, to opakowanie, bo sobie akurat sprzedawca specjalnie streczem to owinął, żeby to się trzymało kupy, żeby to się nie rozwaliło. E, więc prawdopodobnie znowu ktoś to kupił, ktoś to zwracał, kupował i zwracał, kupował i zwracał i pewnie sprzedający wyszedł z założenia, że a nuż znajdzie się ktoś taki, który po prostu sobie założy i nie będzie się zastanawiał tego. Też były, też to jest tanie, ale suport Neco to uważam, że są dobre rozwiązania. Oczywiście mogą się zdarzyć jakieś wady produkcyjne, natomiast jeśli osoba sprzedająca jest świadoma tego, że sprzedaje produkt w takim stanie i jeszcze to sprzedaje, no to sorry, coś jest nie w porządku, co nie? I to nie jest tak, yy, że sprzedający są nieświadomi tego. Wydaje mi się, że są bardzo świadomi tego produktu. Jeśli ktoś zwraca produkt ten sam po kilka razy, to hej, coś może być nie w porządku i może przydałoby się to sprawdzić i nie wiem, ewentualnie coś, jeśli ktoś ma jakiś warsztat, no to wiecie, jeśli, mm, jeśli jest klient, który jest świadomy tego, że na przykład ten suport no nie będzie wytrzymały, no to okej, dobra, obniżmy cenę, wiecie, jakieś śmieszne pieniądze, dziesięć złotych za suport, sprzeda się po kosztach, ale trudno. E, natomiast jeśli ktoś sprzedaje pełnoprawny produkt najniższej jakości, bo najniższej, ale oczywiście musi być on funkcjonalny, a on nie jest funkcjonalny, tak samo jak te klamkomanetki nie są funkcjonalne, więc yy, oczywiście troszkę się zdenerwowałem, ale chyba rozumiecie, bo jeśli ktoś kupuje coś i chce, żeby to może nie było jakiś nie wiadomo cud techniki, ale żeby po prostu działało i żeby dało się to rozkręcić i skręcić z powrotem bez mm, jakichś niespodzianek, no to wiecie co, to jest nie w porządku naprawdę. E, niestety coś często się spotykam z takimi przypadkami, że kupuję sobie jakąś rzecz, później przy to przyjeżdża, no, na szczęście to w miarę szybko przyjeżdża, jeśli to kupujecie na Allegro, natomiast później się okazuje, że kupujesz i okazuje się, że kręcisz tym osią, myślisz, e, co? Przecież to, co ja wyciągnąłem z roweru, lepiej się kręci niż to, więc to jest nie w porządku, że nikt nie sprawdza po prostu tego. Jeśli ktoś ma czas, a wydaje mi się, że tacy osoby, które prowadzą takie sklepy internetowe, powinny mieć przynajmniej trochę czasu, żeby, wiecie, otworzyć, sprawdzić, tym bardziej, że to już jest otwarte, od-, pootwierane jest przez kilkanaście osób, żeby to chociaż mieć pewność, że macie sprzęt, który działa. A tu się okazuje, że po prostu chodzi o zarobek. No niestety jestem idealistą, ale niestety inni ludzie nie są idealistami, po prostu chodzi im o, o to, żeby zarobić. No cóż, tak jest świat stworzony. No. E, I więc e, jak będzie wyglądać sytuacja z najlepszym rowerem e, na świecie, czyli rowerem trekkingowym? No niestety mm, projekt się trochę przełoży, e, przed, będę trochę później go składał, ponieważ wymyśliłem, że w końcu nie będę się e, pierniczył w tańcu i po prostu zamówię sobie części z AliExpress. Bo tamte klamkomanetki na przykład są takie same na Ali i kosztują o dziesięć złotych mniej. E, zamówiłem też gripy, które są przykręcane, wiecie, na te obejmy śrubeczką, a nie takie jakieś byle co, z jeszcze rogami, więc takie fajne, eleganckie za siedemnaście złotych. No i suport y, też konstrukcyjnie bardzo zbliżony do Neko. On jest akurat trochę droższy, ale w sumie wychodzi nawet taniej niż to, co kupiłem, więc Wybaczcie, ale musicie trochę poczekać, natomiast kontentu na pewno nie zabraknie na moim kanale. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą nieszczęśliwą sytuację z zakupem części do tego oto jakże przejedwabistego roweru, czyli najlepszego roweru na świecie, czyli roweru trekkingowego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie doświadczenie, jeśli chodzi o kupowanie części rowerowej. Czy zdarzyło Wam się tak, że kupowaliście coś, okazało się gratem, natomiast sprzedający szedł w zaparte, że jednak nie, on jest w porządku, albo że my go sami zepsuliśmy. Czy macie właśnie przemyślenia odnośnie części, jakie kupujecie i później jak wychodzi w rzeczywistości z tym sprzętem? Dajcie znać w komentarzu. Aha, i jeszcze jedna uwaga, jeśli chodzi o te klamkomanki, to oczywiście poinformuję Was, jeśli będzie coś nieprzyjemnego, no to oczywiście też Wam o tym, Was o tym powiadomię. I to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się, no i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i rzecz jasna, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej! A teraz robię coś głupiego. Patrzcie, jaki jest lekki. Założę go na głowę i mój kark się nie połamał. Genialna rama. Genialna, aluminiowa i brytyjska.